Arkadia w pełni kwitnienia. Ta odmiana nigdy nie miała u mnie jakichkolwiek problemów z zapyleniem. Powstają z takich kwiatostanów piękne, duże grona, dość zwarte. No jest to przepyszna odmiana, która, którą mogę z czystym sercem każdemu polecić do, do uprawy pod osłonami. W gruncie to już wygląda troszeczkę gorzej, gdyż jest to odmiana, jest to odmiana wrażliwa. Te kwiatostany z czasem zmienią kierunek, one teraz stoją do góry, ale będą nabierać masy i oczywiście zwieszą się ku, zwieszą się ku dołowi. Jeszcze liście Arkadii. Charakteryzuje ją taki liść to, że zatoka jest zamknięta, jeden płat nachodzi na, na drugi. Liście zwijają się jakby w taki, w taki lejek i po tym można, można Arkadię również rozpoznawać. Bardzo ładnie się to prezentuje. Tutaj widzimy Ataman. Jest to odmiana, która nie zawiązuje nigdy specjalnie zbyt wielu gron, ale te grona później rosną do okazałych wielkości, bo szczególnie jagody u Atamana są, są duże, mają grona, dojrzałe grona są takie jasno-brązowawe, czerwonawo-brązowawe. Bardzo ładnie się prezentują. W tej chwili widzicie właśnie Państwo dojrzałe grona Atamana. Tak będą wyglądały grona, nie, które pokazywałem. Nowy podarok Zaporożu zakończył już kwitnienie. Zawiązał ładne grona. Jesteśmy z tej odmiany w tym roku zadowoleni. Nie można jednak tego powiedzieć o każdym, o każdym roku. W odróżnieniu od podarku Zaporożu jest to odmiana własnopylna, wcześniejsza.
Widzimy, że jagody już są dość spore. Tu z prawej strony wygląda nam kwiatostan, ale jest to moskiewski czarny, to nie jest. Ale tam niżej jest również nowy podarok Zaporożu. Widzimy, że już około pięciu milimetrów długości mają te jagody. Tutaj kolejny kwiatostan, już grono w zasadzie. Witra, bardzo ładnie prezentujący się krzew, ciemnozielone liście, pięcioklapowe w większości. Już praktycznie kończy kwitnienie. Oceniam, że zapyliła się dobrze i będą z tego sporej wielkości wyrównane, wyrównane grona. Jeden, drugi kwiatostan. Tutaj kolejny mamy. Tutaj kolejny, jeden, dwa, trzy, cztery. Kończąc ten film, zapraszam wszystkich zainteresowanych zakupem sadzonek winorośli do kontaktu ze mną. Jesienią będę posiadał sadzonki gołokorzeniowe ponad stu pięćdziesięciu różnych odmian winorośli. Widzicie Państwo na ekranie adres e-mail, pod którym możecie kierować wszelkie zapytania w tej sprawie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym filmie.